Kazik, wypłać pieniążki to jest fragment powieści Tadeusza Wojewódzkiego Świat zwykłych niezwykłych. Autor opisuje w niej polską rzeczywistość oczami wielu postaci. Każda z nich jest jakaś, ma swój charakter, przekonania, sposób myślenia. Powieść ta jest próbką pokazania polskiej współczesności bez jej oceniania. Bardziej z potrzeby zrozumienia, dlaczego zachowujemy się w codzienności tak, a nie inaczej. Jaki jest, jak funkcjonuje ten klin wbity w naszą realność i tak bezwzględnie oddzielający rzeczywistość deklarowanych przez nas wartości, a tym, co realnie respektujemy w codziennym życiu. Powieść ma charakter powiastki filozoficznej. Kalejdoskop krótkich, starannie zarysowanych scen wciąga czytelnika, budząc refleksyjność, która umyka nam w natłoku codziennych spraw. Starsza pani wyczytała ostatnio, że oklaskiwanie polityków za to, co wybudowano, dano do użytku, wyremontowano za publiczne pieniądze, jest tak samo sensowne, jak oklaskiwanie bankomatów za to, że płaciły nam nasze pieniądze. Iwa wysłuchała uważnie, a potem dodała swoje pięć groszy. Ja tam nie klaszczę politykom, ale zawsze mówię głośno do automatu. Kazik, wypłać pieniążki. Mówię tak od wielu lat i ani razu nie zawiodłam się na Kaziku. To solidna firma. Nastąpiła krótka pauza, po czym starsza pani zmarszczyła mocno brwi, zakręciła się napięcie, jak to ona, kiedy już kończy konwersację, ale zatrzymała się w półobrocie i przyjrzała się Iwie bardziej niż uważnie. Jakiego Kazika? Zapytała całkiem poważnie. No, tego z bankomatu, odpowiedziała Iwa. A po chwili dodała jeszcze jeden epizod. A Teo, jak stajemy przed drzwiami Lidla, też mówi do Kazika: Kazik, otwórz. I ten otwiera drzwi.
To nam bardzo podbudowuje nasze ego. Nasze prośby są wysłuchiwane w trybie natychmiastowej realizacji. Jako pilnie wysłuchani czujemy się dowartościowani. Przecież to jest niedorzeczne, starsza pani dokończyła swój obrót na pięcie, fuknęła coś pod nosem i poszła w swoją stronę. Kiedy była czymś zniesmaczona, nie szła do ogrodu, tylko od razu w kierunku schodów z chromowanymi poręczami, by czym prędzej dostać się na taras i głośno zatrzasnąć za sobą oszklone drzwi. Odcinała w ten sposób ciągnący się za nią ogon zdarzeń, faktów i myśli, które zakłócały jej porządek. Starsza pani pilnowała tej harmonijnej relacji ze światem, układając ją wedle własnego scenariusza. Nie wyrażała go nigdy wprost, ale był on czytelny, oczywisty dla jej aktorów. Tym, którzy grali na jej scenie życia rolę pomagających, pomagających w czymkolwiek, nigdy za nic nie dziękowała. Jeśli zawozili ją gdzieś, gdzie wspólnie jechali, to nawet nie było za co dziękować, skoro jechaliby i tak, również bez niej. Oczywiste dla niej było, a dla nich być miało, że to oni są od pomagania, jak laska do swobodniejszego chodzenia. Bez pytania o to, czy się jej taka rola podoba. No, może z ową laską to za bardzo instrumentalne porównanie, ale za to funkcjonalność pomagania dobrze jest w ten sposób opisana. Starsza pani wróciła po krótkim czasie do tematu Kazika, gdyż nie dawała jej to spokoju. A jak ludzie reagują, kiedy słuchają tych waszych próśb do Kazika? Wczoraj pobieraliśmy pieniądze z automatu, ale nie na ulicy, tylko z tego w naszym banku. I Teo po zatwierdzeniu transakcji wypowiedział swoje sakramentalne Kazik, wypłać. Mijała nas jakaś starsza kobieta. I co, i co? Zaciekawiła się starsza pani. Normalnie. Obejrzała się za nami, przeżegnała i poszła dalej. Czy wy jesteście normalni? Nie wytrzymała. Nie mniej i nie bardziej niż cała reszta mieszkańców Otmańki. Przecież to idiotyzm, ciągnęła starsza pani. Ten idiotyzm bazuje na dobrze utrwalonej potrzebie człowieka, przewidywalnej codzienności, przewidywalnej i przyjaznej dzięki komuś, kogo znamy i kto nas zna. A nawet jeśli nie zna osobiście, To o nas wie, myśli, zabiega, żeby wszystko było w porządku. Trzeba jednak o tym wiedzieć i ten fakt podkreślać podziękowaniem. No, taki rytuał. Nawet jeśli w tym rytuale Kazik nie wypłaci, to wina będzie na sto procent poza Kazikiem. Stosującemu wspomnianą formułę w sytuacji, kiedy Kazik nie wypłaca, pozostaje szansa rzucenia winy na siebie. Ma to sens. Formuła się sprawdziła, tylko ja zrobiłem coś nie tak, jak należało. Ale nadal jestem właścicielem formuły, która nie jest dostępna wszystkim, a ona zapewnia przewidywalną codzienność. Kończąc ten wątek, Iwa mrugnęła do starszej pani tak figlarnie, jak to tylko ona potrafi. Kazik jutro otworzy mi drzwi i zrobią zakupy, jak zwykle. Czytał Tadeusz Wojewódzki i w swoim własnym imieniu zapraszam Was do wysłuchania bądź przeczytania kolejnych odcinków mojej powieści. Serdecznie dziękuję i życzę wszelkiej pomyślności. No i oczywiście dziękuję bardzo za obejrzenie moich obrazów. Serdeczności.